Śpieszmy się kochać ludzi, bo tak szybko odchodzą, napisał poeta. A ja ci mówię, śpieszmy się zawierzyć Maryi, bo tak szybko przychodzi. Zapraszam cię na kolejne rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez serce Maryi. Na stronie otomatkatwoja.info znajdziesz link do rekolekcji, które się rozpoczynają 4 września i potrwają do 7 października. Zapraszam cię, bo warto. Miliony ludzi, ogromny, oddolny ruch osób świeckich i duchownych w ostatnim czasie zawierza się Jezusowi przez Maryję. Idzie tą drogą, która odmienia życie. Ja osobiście, korzystając z tej książeczki 10 lat temu, zawierzyłem siebie i swoje kapłaństwo Jezusowi przez Maryję. I to odmieniło moje życie. Tak jak odmieniło teraz i odmienia cały czas życie wielu ludzi. Tych rekolekcji jest bardzo wiele. Przez ostatnie kilkanaście lat stał się bardzo popularny. Powstało wiele publikacji, wiele książek, dzięki którym możesz się zawierzyć. Ja mam tylko tutaj 5. I ostatnia książka to jest książka wydana przez naszą wspólnotę Oto Matka Twoja. Książka, która jest spisaną wersją tego, co możesz właśnie, z czego możesz korzystać na WhatsAppie. Tę książkę można nabyć w wydawnictwie JP2. Drodzy, warto się zawierzyć. Warto zaufać Maryi, bo Bóg wybrał Maryję jako tę, która ma być pierwsza, która zawierzyła, zaufała, uwierzyła i poszła jako uczennica drogą Jezusa. Ona pierwsza też jest tam z ciałem i duszą, gdzie jest teraz Jezus. Zapraszam Cię do tych rekolekcji, bo warto. Spróbuj, a nie zawieździesz się. Jeszcze raz zachęcam Cię do tego. Linki do internetowej rekolekcji znajdziesz na stronie otomatkatwoja.info. Tam są linki do grup WhatsAppowych. Wystarczy otworzyć, kliknąć, nacisnąć dodaj i już jesteś na grupie. I od 4 września będziesz korzystał z materiałów, które są mówione i też pisane. Możesz je odtwarzać w ciągu dnia, rano, po południu, wieczorem, albo też w jednym bloku. Możesz je słuchać, możesz ich czytać. Na pewno wiele Ci pomogą, odmienią Twoje życie, pozwolą Ci inaczej spojrzeć na swoją duchowość, na Chrystusa, na Maryję. I dlatego też zachęcam Was wszystkich, którzy już jesteście zawierzeni, aby jak najwięcej ludziom donieść to orędzie Matki Bożej, która prowadzi nas do Jezusa i mówi: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Ci słudzy na weselu w Kanie Galilejskiej po prostu zaufali Maryi, zaufali też Jezusowi, który mówi im, co mają zrobić.
I zobaczyli cuda w swoim życiu. I ty zobaczysz cuda w swoim życiu, jeżeli zawierzysz się Jezusowi przez ręce Maryi. Tego życzę Tobie i Twoim najbliższym i całej naszej Ojczyźnie. Niech te rekolekcje dadzą pokój światu, bo Maryja wzywa w różnych miejscach, w Fatimie, w Medjugorje i w Kibeho i w Akita wzywa nas do tego, abyśmy zawierzyli. Zawierzyli się Jezusowi przez Maryję. I na tę decyzję chcę Ci pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy.